Hello, moi drodzy, dopiero wstałam y, i od razu się ogarnęłam, więc jestem troszeczkę taka niedospana, e, ale dzisiaj e, robimy vloga z zawodów, mini zawodów, co prawda, bo to takie klubowe e, po prostu, żeby, że tak powiem, promować supa, ale tak czy inaczej zawody to zawody, trzeba się na nie przygotować, e, także e, chciałabym wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Ubrana już jestem tak, jak będę startowała, czyli na różowo generalnie. E, jest chłodno, więc prawdopodobnie będę musiała wziąć jakąś e, długą bluzkę, no ale i tak będziemy mieli techniczny dystans, który będziemy musieli startować z wody, więc i tak będę mokra, więc się zastanawiam, czy jest to sens. I po prostu po każdym biegu będę po prostu brała kurtkę i tyle. No ale zobaczymy, ale tak się prezentuje mój fit startowy. To jest moje osprzętowanie na dzisiaj. Kocyk dla rodziców, żeby mogli siedzieć i obserwować mnie starty. Dzień dobry, maluchu, dzień dobry. No, wiosło oczywiście musi być. Tu mam wszystkie rzeczy, ręcznik, yy, jakieś tam czapki, yy, boje ratunkowe, yy, lisze w razie co, gdyby była potrzeba, bo nigdy na żadnych zawodach nie wiesz, czy oni będą wymagali liszy, czy będą wymagali yy, czegoś innego, statecznik i tak dalej. Tu są rzeczy na przebranie. A to idzie do góry, nieważne. I jeszcze gdzieś muszę znaleźć piłkę, bo e, przez cały event dzisiejszy będą rozstawione... Dzień dobry! E, będą rozstawione e, boiska do siatkówki i piłki nożnej plażowej, więc biorę sobą piłkę, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tak czy inaczej, lepiej mieć.
Właśnie ruszamy na zawody. Było warto.
Ruszamy! Jesteśmy już na zawodach, mam przygotowany sprzęt. Tak to wygląda, to jest boisko do siatkówki. Tutaj chyba podium, tam się odbiera pakiety. Tu jest start i tu jest traska. Ja jeszcze nie wiem, jak biegnie, zaraz pójdziemy się dowiedzieć. I w ogóle bardzo ładna pogoda i bardzo płasko. Jak na to, co ja lubię, takie warunki ciężkie i nad morze, no to jest jezioro.
Ya se terminó. Ey, que prendan las máquinas, voy pa' Santurce. Aquí todavía se da caña, chequeate la baby. Diablo, mami, qué dulce. Hoy yo quiero beber,
Ile fitów? Jaka średnia ważona?
beber, beber y hablar mierda hasta que me expulsen. Estoy bien loco, estoy bien loco. Cabrón, guía tú que estás caminando, yo estoy que choco. Estoy bien loco, estoy bien loco. Vamos a disfrutar que nunca se sabe si nos queda poco.
Całość zawodów składała się z trzech wyścigów. Starty były co dziesięć minut od momentu, kiedy ostatnia osoba dopłynęła na metę. Także trzy starty po dwa kółka, więc około wyszło tam pięć minut pływania za jednym razem.
No, także wygrałam. Ja u kobiet, Mikołaj u mężczyzn.
A ja w kategorii niepełnosprawnych.
<laughs> I um, czekamy teraz na dekoracje, bo jeszcze płyną amatorzy e, i potem pójdziemy coś zjeść.